Dzień dobry, witajcie. Na temat glifosatu nagrałem już kilka filmów, ale dzisiaj powiem to, o czym jeszcze nie mówiłem. Wiele osób obawia się, że glifosat jest obecny w żywności. I faktycznie jest obecny, bo znaleziono go na przykład w płatkach i to różnego rodzaju, w płatkach zbożowych. Znaleziono go, no nie, jakaś znowu teściowa mi es em esy wysyła. Znaleziono go oczywiście również też w żywności dla niemowląt. Znaleziono go w owocach, warzywach, znaleziono go nawet w mięsie. W zasadzie można powiedzieć, że glifosat znaleziono no, prawie we wszystkich produktach spożywczych. Ilość tego glifosatu w produktach spożywczych jest oceniana, czy, czy wynosi P P B, czyli parts per billion. Co to jest parts per billion? Wiele osób jak widzi, że tego glifosatu jest na przykład w płatkach takich owsianych, czy kukurydzianych, czy jest w oleju, prawda, rzepakowym sto, dwieście, pięćset czy tysiąc P P B, to sugeruje się liczbami, tak? tysiąc to bardzo dużo, tak? Tego glifosatu. Ale P P B to jest parts per billion, czyli części na milion. A mówiąc inaczej, części na milion to jest mikrogram na kilogram. Czyli jeżeli glifosatu na przykład w płatkach kukurydzianych jest sześćset P P B, to znaczy, że jest go tam sześćset mikrogramów na kilogram płatków. Jeżeli glifosatu jest na przykład w oleju rzepakowym dwieście P P B, to znaczy, że jest go tam dwieście mikrogramów na kilogram czy na litr oleju, mniej więcej oczywiście. I teraz zwróćmy uwagę, że zgodnie z EFSA, czyli Europejskim Urzędem do Spraw Bezpieczeństwa Żywności, A D E, czyli Acceptable Daily Intake, czyli tolerowane dzienne pobranie. To jest taka dawka, którą możemy codziennie przyjmować przez całą życie, przez całe życie, bez obawy o wystąpienie negatywnych skutków zdrowotnych. To A D E dla glifosatu wynosi pół miligrama na kilogram masy ciała. To oznacza, że mężczyzna o masie siedemdziesiąt kilogramów może spożyć codziennie trzydzieści pięć, trzydzieści pięć miligramów glifosatu. Natomiast, moi drodzy, dziecko o masie dziesięć kilogramów może codziennie spożyć pięć miligramów glifosatu.
To oznacza, że dorosły mężczyzna może generalnie, jeżeli przyjmiemy, że trzydzieści pięć miligramów, tak? Że trzydzieści pięć miligramów może tego glifosatu spożyć, a dziecko może przyjąć tego glifosatu w tym przypadku pięć miligramów. Jeżeli teraz weźmiemy pod uwagę, że ten glifosat znajduje się w tych ilościach P P B, czyli mikrogram na kilogram, a mikrogram to jest tysiąc razy mniej niż miligram, to jeżeli zjedlibyśmy <clears throat> kilogram płatków owsianych zawierających sześćset P P B, tak, to dostarczylibyśmy właśnie sześćset mikrogramów glifosatu. Czyli zero przecinek sześć miligrama. A przypominam, że mężczyzna dorosły o masie siedemdziesiąt kilogramów może tego glifosatu zjeść trzydzieści pięć miligramów. Tak? Czyli musielibyśmy tej żywności spożywać w ilościach przekraczających kilka czy nawet kilkanaście kilogramów, żeby przekroczyć dawkę, która mogłaby mieć jakiś negatywny skutek zdrowotny. Jest to realnie niemożliwe. Bo moi drodzy, tak jak wspomniałem, dawka, którą możemy pobierać przez całe życie, liczona jest w miligramach, a w żywności tego glifosatu znajdują się mikrogramy, czyli dawki tysiąc razy mniejsze i to w przeliczeniu na kilogram żywności. Natomiast w jednym z badań, które oceniało, jakie jest faktyczne narażenie glifosatu, pod warunkiem, że właśnie codziennie stosujemy urozmaiconą dietę, to wykazano, że tak naprawdę spożywamy około jeden procent tej A D E, czyli tej dawki dopuszczalnej. Czyli zjadamy na co dzień tak naprawdę poniżej stu, no, zjadamy na co dzień tak naprawdę sto razy mniej niż moglibyśmy jeszcze zjeść, bez obawy o to, że wystąpią jakieś negatywne skutki dla zdrowia. Czyli spożywamy razem z żywnością realnie w granicach pięciu, sześciu, siedmiu setnych miligrama na kilogram masy ciała, tak? A moglibyśmy zjeść co najmniej kilka miligramów, czy nawet kilkadziesiąt, jeżeli mówimy tutaj o dorosłym człowieku. Więc te ilości są ponad sto razy większe, a nawet czasami są jeszcze większe. Co do toksyczności samego glifosatu, wypowiadałem się o tym już na moich poprzednich filmach. <clears throat> Mówiłem w nich, że faktycznie glifosat jest mniej toksyczny, jeżeli chodzi o toksyczność ostrą, mniej toksyczny, jeżeli chodzi o toksyczność ostrą, niż na przykład sól kuchenna. Bo dla glifosatu dosis letalis pięćdziesiąt wynosi powyżej pięć tysięcy miligramów na kilogram masy ciała, a dla soli kuchennej trzy i pół tysiąca miligramów. Ale glifosat jest średnio dziesięć razy mniej toksyczny niż nawozy używane w rolnictwie ekologicznym. Absurd, prawda? Jak organizacje ekologiczne walczą z glifosatem, a same nie widzą nic złego w nawozach, które są dziesięć razy bardziej toksyczne od glifosatu. Bo jeżeli weźmiemy na przykład siarczan sześć miedzi dwa, tlenek miedzi jeden, czy weźmiemy sobie na przykład inne związki, oktanian miedzi, inne również związki, to one są co najmniej kilka razy bardziej toksyczne niż glifosat. Nikotyna, to już no nikotyna, ale na przykład kofeina również jest bardziej toksyczna niż glifosat. A codziennie pijemy kawę i nie widzimy w tym jakiegoś zagrożenia. <clears throat> Ktoś mi kiedyś napisał, że glifosat uszkadza mózg. Możecie znaleźć zdjęcia w internecie dzieci, które mają rzekomo mieć opóźniony rozwój umysłowy z powodu glifosatu. Mówi się, że glifosat ma wykazywać powinowactwo dla pewnego enzymu acetylocholinoesterazy, tak? Tak jak na przykład pestycydy fosforanoorganiczne. Zwróćmy na pewne niedopowiedzenie. Glifosat jest związkiem fosforoorganicznym, natomiast w pestycydach fosforanoorganicznych, tak, czyli pochodzących od kwasu fosforowego pięć, występuje wiązanie, nie występuje wiązanie fosfor-węgiel, tylko fosfor-tlen, tak jak w kwasie fosforowym pięć. W związku z tym mechanizm działania tych enzymów na acetylocholinesterazę jest inny. I w wielu badaniach wykazano, że glifosat nie działa w ten sposób. Nie jest inhibitorem acetylocholinoesterazy, tak jak te pestycydy fosforanoorganiczne. Bądź w badaniach na zwierzętach wykazano, że jego powinowactwo, tak, w stosunku do tego enzymu jest stosunkowo niewielkie, jest słabe. W związku z tym nie należy obawiać się neurotoksyczności jakiegokolwiek zagrożenia przy spożywaniu tych ilości, które znajdują się w pożywieniu. O tym przede wszystkim należy pamiętać. Kwestia tego, że glifosat czy glifosat kumuluje się w organizmie, nie kumuluje się w organizmie, bo jeżeli weźmiemy pod uwagę tak zwany współczynnik podziału, oktanol woda, tak? Jest to współczynnik, który mówi nam o hydrofilności bądź lipofilności danej substancji i dla, dla glifosatu jest on niższy niż minus trzy, a w zasadzie minus logarytm z tego współczynnika, tak? Bo tutaj jest w takich wartościach to podawane.
to <clears throat> wskazuje on na to, że glifosat jest substancją hydrofilową, czyli rozpuszczalną w wodzie. A to oznacza, że nie będzie kumulował się w mózgu, nie będzie kumulował się w tkance tłuszczowej, tylko będzie rozpuszczalny w wodzie i wydalany z moczem, bo substancje hydrofilowe wydalają się z moczem albo po biotransformacji drugiej fazy w wątrobie, albo jako substancje niezmienione. I o tym też należy pa- pamiętać. Moi drodzy, czyli podsumowując, nie istnieje realne ryzyko wystąpienia jakiejkolwiek choroby przy spożywaniu glifosatu, który znajduje się w żywności. Ta, te dawki, to narażenie są w rzeczywistości nawet mniejsze niż wynosi akceptowane narażenie, które przy codziennym, codziennym narażeniu nie spowodowałoby i tak wystąpienia jakiejkolwiek choroby. Dobrze, moi drodzy, ktoś kiedyś mi napisał w komentarzu, że ja wyglądam tak jakby niby głupi, ale mówię tak jakby nie głupio. Moi drodzy, mnie to zawsze wszyscy powtarzali w szkole. Pamiętam na studiach ktoś, kto prowadził ćwiczenia, powiedział do mnie, gdy rozwiązałem jakieś zadanie, e, ty nie jesteś taki głupi, na jakiego wyglądasz. Ja tak na niego spojrzałem. Hm. Niestety nie mogę tego samego powiedzieć o panu. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam was, cześć.